Cześć, bardzo wszystkim dziękuję za przesłane pytanie po transmisji na żywo na moim Instagramie. Oto nasze odpowiedzi. Czy nie ma problemu z obsługą tak dużego ekranu dotykowego podczas jazdy? Nie. Duży ekran to też większe przyciski. Ekran działa też zupełnie jak w telefonach czy tabletach, więc szybko reaguje na dotyk, przez co używanie go nie sprawia żadnych trudności. To jest wyłącznie kwestia przyzwyczajenia i poznania układu planszy i przycisków. Czy jest premium? Myślę, że zdecydowanie. Czy szybko się zbiera? Całe 6,5 sekundy do setki, więc to już chyba całkiem szybko. Czy może być autem rodzinnym? Jak najbardziej, ma spory bagażnik, dużo miejsca z tyłu i oczywiście isofiksy. Ma też rozsądnie dobrane zawieszenie, więc i dzieci, i dorośli cieszą się jazdą. Chyba że kupicie auto na 20-calowych kołach. Jaka jest prędkość maksymalna? Od przyszłego roku zgodnie z deklaracjami Volvo będzie to 180 km na godzinę. Teraz to jest jeszcze 240. Czy faktycznie jest takie hot, jak mówią? Faktycznie. Świetnie jeździ, choć ESP nie śpi nawet w trybie Dynamic. Jak brzmi? Tak brzmi. Czy da się jeździć naprawdę tanio? Wiesz, jak go już kupisz, to wszystkie pozostałe koszty będą na pewno mniejsze. Jaką skrzynię montowali w T5? Aisin czy ZF? Ten ośmiobiegowy automat to Aisin AWF 8F 35, jeśli Ciebie to dokładnie interesowało. Czy wart swojej ceny? Myślę, że tak. Czy ten model może rzeczywiście konkurować z A6 i E-klasą? Nie, to nie ten segment. S60 raczej konkuruje z A4 i C-klasą i myślę, że robi to bardzo dobrze. Różni się od konkurentów, ma swój styl rozwiązania, a do tego jest dobrze wykończona i dobrze jeździ. Wybór pomiędzy tymi modelami pewnie sprowadza się już do niuansów i indywidualnych preferencji klienta. Co to za silnik, jakie osiągi i spalanie? Według katalogu T5, czyli dwulitrowa rzędowa czwórka o mocy 250 koni, połączona z ośmiobiegowym automatem i napędem na przednią oś. Do 100 na godzinę rozpędza się w 6,5 sekundy, maksymalnie pojedzie 240, tak jak powiedziałem, a zużywa średnio 7,1 do 8 litrów na 100 km według cyklu pomiarowego WLTP. A jak będzie naprawdę, to zależy tylko od Waszej prawej nogi. Aha, nasz silnik T5 ma jeszcze pakiet Polestar Engineered. Nie mylcie tego z prawdziwymi Polestarami, to jedynie taki fabryczny chip tuning. Zmienia krzywą momentu, reakcję na gaz i program skrzyni biegów. Wyniki cyklu pomiarowego Autocentrum znajdziecie w osobnym filmie. Czy w zakrętach dałby radę z hot hatchem? Nie, to jednak cięższa limuzyna, więc nie zapewni aż takich wrażeń jak mocny hot hatch, ale też potrafi pojechać szybko. Wszystko zależy od kierowcy i humoru ESP, które bardzo lubi dbać o bezpieczeństwo. Czy daje radę z testem łosia? Wygląda to tak, ocencie sami.
Mam 202 cm, usiądzie ktoś za mną? Zobacz proszę test dwumetrowca i dodaj 2 cm do wyników. Czy jest nudne? W wersji Polestar na dwudziestkach i w tym kolorze to ostatnia rzecz, jaką bym mógł powiedzieć o tym samochodzie. Czy będą sześciocylindrowe silniki benzynowe? Nie, w Volvo mamy już tylko 4 lub 3 cylindry. Jak z wyciszeniem przy większych prędkościach? Bardzo dobrze, szczególnie jeśli samochód jest wyposażony w laminowane szyby boczne za 3600 zł. Czy da się nim driftować i palić gumę? No wiesz, piłowanie Volvo na ręcznym pod remizą to nie drift. Jak duży jest otwór załadunkowy? Czy zmieści się wózek, łóżeczko podróżne i bagaże? To bardzo szczegółowe pytanie, ale myślę, że da się to zrobić. Czy Volvo nadal odznacza się większym bezpieczeństwem niż konkurencja? Wiele się w tych ostatnich latach zadziało w kwestii bezpieczeństwa, ale to Volvo jest nadal tym producentem, który przywiązuje do tego bardzo dużo uwagi. I dlatego też podejmuje tak niepopularne decyzje, jak na przykład wprowadzenie od 2020 roku ograniczników prędkości do 180 na godzinę. Misją Volvo jest, by właśnie od 2020 roku w wypadkach z udziałem samochodów Volvo nie zginął nikt ani nie odniósł nawet poważnych obrażeń. Nikt znaczy to naprawdę zero. Jaka jest widoczność przy parkowaniu? Faktycznie S60 wygląda dość masywnie, ale wbrew pozorom parkuje się nią łatwo. Ile gwoździ można przewieźć w bagażniku? Pewnie wszystkie, które potrzebujesz, chyba że jesteś hurtownikiem gwoździ, to wtedy jednak polecam coś dostawczego. Czy według Ciebie to takie mniejsze S90? No, chyba tylko z wyglądu. Charakter na drodze jest zupełnie inny, dużo bardziej sportowy. Jakie ma oświetlenie środka? Zapraszam do części technicznej, gdzie pokazałem oświetlenie w środku. Ile kosztuje i dlaczego tak drogo? Obecnie w sprzedaży jest First Edition w wersjach Inscription i R-Design, czyli te najdroższe. Ceny zaczynają się od 165 tysięcy, ale pewnie później pojawią się słabsze silniki i niższe ceny. Drogo? No, trochę drogo, ale jest premium. Czy to z powodu moich modlitw tablica rejestracyjna została przeniesiona na klapę bagażnika? Ach, to ty! Dzięki! Czym się różni od S90? Przede wszystkim rozmiarem i ustawieniami zawieszenia. S60 jest bardziej sportowa w prowadzeniu. Wnętrza są już dość podobne. Czy jest ciasne? No nie, nie powiedziałbym. Czy prowadzi się lepiej niż BMW Serii 3? Jeśli mówimy o czystej radości z jazdy, to BMW chyba trochę wygrywa, bo pozwala na więcej na torze, gdzie Volvo zdecydowanie woli zadbać o nasze bezpieczeństwo. Czy czujesz zmęczenie po długiej trasie? Przejechałem nim z Warszawy do Krakowa i na trasie wolałbym bardziej komfortową opcję foteli. Te opcjonalne sportowe świetnie wyglądają i dobrze trzymają w zakrętach, ale no właśnie w trasie ten sportowy kształt no nie jest aż tak komfortowy jak ten komfortowy. No chyba nic nowego nie powiedziałem. Czy można zamówić tylną wycieraczkę? Nie, nie widziałem takiej opcji w cenniku i raczej nie jest popularne rozwiązanie w sedanach. Kojarzycie od jakiegoś z wycieraczką? Czy to dalej Szwed? Tak, chociaż Volvo zmieniło właściciele, to marka nadal ma ten swój szwedzki charakter. To minimalistyczny wygląd z zewnątrz i w środku, skupienie uwagi na bezpieczeństwie i oczywiście systemy i konstrukcje, które mają przetrwać zderzenia z łosiami.